Dzień dobry. Na moim kanale padło pytanie, żebym udowodnił, że Kościół rzymskokatolicki ma władzę w każdym państwie tego świata. Albo inaczej, że wszystkie państwa słuchają Watykanu i robią ich rozkazy. Oczywiście, zrobić coś takiego, to by trwało bardzo długo, żeby pokazać wszystkie elementy, wszystkie szczegóły czegoś takiego. Także nie będę tego robić. W każdym razie <clears throat> podam parę ciekawostek, które uważam są bardzo ciekawe na ten temat. Pierwsze to jest to, co powiedzieli wcześniej prezydenci Stanów Zjednoczonych, tak jak John Adams na przykład, który nienawidział jezuitów, który mówił, co oni naprawdę wyprawiają w tym kraju. Mamy historyków, którzy mówią, opisują w książkach cały czas, na przykład jak historia jezuitów, która opisuje dokładnie, co się stało we Francji z tą rewolucją francuską, co się stało w Hiszpanii, co się stało w Anglii, co się stało w Rosji. Te rzeczy są nasycone jezuitami, to co oni robią dla Kościoła rzymskokatolickiego. Większość ludzi też wie, że jezuici mają swoją przysięgę, którą muszą zrobić. Ta przysięga to jest zupełne oddanie się papieżowi. Oni muszą być tak jak umarli ludzie, słuchając bez swojego własnego umysłu albo bez swoich własnych uczuć. Mają wykonać rozkaz i na tym jest koniec. <clears throat> Oczywiście, wiele tych rzeczy są przypadkowe i można to zrozumieć troszkę inaczej. I można się kłócić czy rozważać różne tematy na ten temat. Wiele różnych organizacji, które też należą do jezuitów albo są kontrolowane przez jezuitów. W każdym razie <clears throat> my wiemy z Biblii, że ten mały róg będzie kontrolował cały świat. I padło pytanie na moim kanale, czy ja jestem w stanie coś takiego udowodnić. To jest bardzo proste pytanie, które było zapytane. Oczywiście to jest proste pytanie. Odpowiedź do czegoś takiego nie jest najprościejsza, żeby zrobić, ale to się da zrobić. Jest wiele tematów, wiele różnych filmów na ten temat, także nie będę wchodził, żeby udowadniać to wszystko. To nie jest moim zadaniem na tym kanale. Ale od czasu do czasu ludzie, którzy śledzą takie rzeczy, dostają takie cukierki. I dzisiaj chcę się podzielić takim bardzo ciekawym cukierkiem właśnie do tego tematu. Chciałem odpowiedzieć pisemnie do tego człowieka, który zadał to pytanie, ale odpowiem to teraz w tym filmie. Dlatego, że też to będzie przydatne do tego, co chcę powiedzieć później, tego, co się już się stało. Ten mały róg, tak jak powiedziałem wcześniej w poprzednim filmie, ten ogień z nieba, gdzie ten mały róg musi mieć totalną władzę, żeby wydać jakikolwiek też wyrok. On chce mieć tą władzę totalną całego świata.
I jest coś ciekawego, co pewien generał jezuitów wypowiedział i chcę przeczytać ten cytat. To jest bardzo, bardzo ciekawy cytat z tego, co on powiedział. Oczywiście ludzie mogą zaprzeczyć temu i zrobić różne historie, ale mnie to naprawdę nie obchodzi za bardzo, dlatego że ja wiem z Biblii, że to jest prawda. I to też jest udowodnione historycznie na podstawie tego, co przeczytam. Także chcę to przeczytać dzisiaj. To jest bardzo, bardzo ciekawe. I zapraszam, żebyśmy przeczytali ten cytat razem dzisiaj. To jest wzięte <clears throat> History of the Jesuits przez Andrzeja Steinmetz. <clears throat> Było wydane w Philadelphia, Pennsylvania, to jest stan, przez produkcję Lea i Blanchard. 1848 rok. <clears throat> A to jest człowiek, to jest generał klasztoru jezuitów, Michelangelo Tamburini. Czasami jest Michael i Angelo jako dwa różne imiona na niego, ale często i w sumie w encyklopediach katolickich on jest nazwany Michelangelo jako jedno imię, tak więc wziąłem to od nich bezpośrednio. Tamburini to było jego nazwisko. I tutaj on ma wypowiedź, którą on wypowiada dokładnie 300 lat temu do księża z Brancas. I to jest to, co on mówi. Spójrz, mój panie, a więc to jest rozmowa, którą oni mają i później ta rozmowa jest zarejestrowana w książce. Z tego pokoju, a więc z tego pomieszczenia, w którym on jest, z tego biurka, które on ma inaczej, z tego pokoju ja zarządzam nie tylko Paryżem, ale Chinami. Nie tylko Chinami, ale całym światem. I nikt nie wie, jak to się dzieje. To jest bardzo ważne, dlatego że my wiemy, że Kościół rzymskokatolicki musi zawładnąć całym wszechświatem. To jest dokładnie to, co proroctwa uczą. Tak jak powiedziałem, od czasu do czasu ludzie, którzy się tym interesują, dostają właśnie takie cukierki. To jest właśnie taki cukierek, który nam mówi dokładnie od generała jezuitów 300 lat temu, że on władza całym światem. To jest bardzo ludzkie coś takiego powiedzieć. Kiedy ty robisz coś i masz taką potężną władzę i o tym nikt nie wie, od czasu do czasu chcesz, żeby ktoś się dowiedział. No, w tym przypadku to jest ten książę z Brancas, ale to było zapisane. I ludzie, którzy to śledzą, teraz to rozumieją i widzą, a więc to jest podzielone z większą ilość ludzi, którzy mogą coś takiego zrozumieć. Ja wiem, że dzisiaj to jest bardzo niepopularna teoria w ogóle, ale tak naprawdę to nie jest w ogóle teorią, że Kościół rzymskokatolicki chce objąć władzę nad całym światem. Jeżeli oni mieli tą władzę, 300 lat temu, jaką władzę mają dzisiaj? A, oni dokładnie chcą mieć taką samą władzę, o której mówił Daniel w 11 rozdziale. On chce mieć władzę nad każdym sercem każdego człowieka, nad każdym rozumem, nie tylko na państwie, nie tylko na jakimś okręgu geograficznym, ale na moralności każdego człowieka. To jest dokładnie to, co oni chcą. Tak jak powiedziałem, ja nie chcę wchodzić tutaj w tematy i udowadniać nie wiadomo co. To nie jest moim zadaniem na tym kanale. Uważam, że ten jeden cytat pokazuje o wiele więcej, niżeli jakakolwiek argumentacja, którą mogę pokazać, i chciałem się podzielić właśnie z tym cytatem. Ale jeżeli ktoś chce, można przeczytać bardzo ciekawą książkę. Książka się nazywa, to jest po angielsku 50 Years in the Church of Rome, a więc 50 lat w Kościele Rzymu. I to jest napisane przez człowieka, który kiedyś był katolikiem. On opisuje w tej książce bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Wszystkie wojny inaczej, które się wydarzyły, były spowodowane przez jezuitów, przez Kościół rzymskokatolicki. Zamach na prezydentów był ustalony przez nich. I tak dalej, i tak dalej. To cały czas trwa. I też po prawej stronie tutaj mam Alberto Rivera, który był ex-jezuitą. Wyszedł z tego klasztoru i mówił oczywiście o tym, jak jezuici wchodzą do innych państw, jak zabierają stanowiska w rządach, w kościołach. Mówi o ich stanowiskach w każdym kościele dosłownie, nawet w kościele Adwentystów Dnia Siódmego. Dlatego uważam, że nie powinniśmy, żaden kościół nie powinien podpisywać oświadczeń z Kościołem rzymskokatolickim. To jest porażka dla każdego protestanta, dlatego że ten klasztor jezuitów był zrobiony dlatego, żeby zrobić kontrareformację. Ale kontrareformacja nie jest tylko na poziomie religijnym. To jest tak samo na poziomie politycznym i tak samo jest na poziomie finansowym. Te rzeczy wszystkie idą w parze. Żeby kontrolować świat, musisz mieć religię, musisz mieć finanse i musisz mieć politykę. To jest dokładnie, w czym siedzi Kościół rzymskokatolicki. To jest cała walka tego Kościoła. Pamiętajmy, to jest bestia, która bezpośrednio reprezentuje to, kim jest szatan. Sam szatan. Dlatego jakikolwiek związek z tą bestią jest niemożliwy. Powiem jeszcze raz. Jestem przekonany, nie na podstawie tego cytatu, który przeczytałem w tej chwili, na podstawie Księgi Daniela i na podstawie objawienia, że to jest Kościół rzymskokatolicki, który będzie kontrolował i już kontroluje, już kontrolował od wielu, wielu lat ten cały świat. Ale to jeszcze im nie wystarcza. Oni chcą, aby kontrolować każdy umysł każdego człowieka poszczególnie. To jest to, czym chciałem się podzielić dzisiaj.
Następny filmik chcę zrobić o znaku bestii. I zobaczymy, rozpatrzymy, co ten znak oznacza. Czy to może być ta maska, która jest na twarzy, bo oczywiście, kiedy mamy maskę na twarzy, nie możemy kupować ani sprzedawać. Ale dojdziemy do tego innym razem. Dziękuję za uwagę. To jest Artur dla Istotnej Prawdy. Błogosławionego i pięknego dnia.